Nie, Adi, o nie, Adi, współczuję.
Dzisiaj mam odcinek, który jest odcinkiem bólu.
Pyszne, pyszne.
Pomocy, pomocy, zabierzcie to ze mnie.
Nie wiem, ktoś mnie gonił, nie.
Zostań tam, Gabryś, zostań! Ej, dokąd wyjdziecie? Siema rodzinko, to Edi, czyli bracia.
I Gabryś, czyli
Dziś spędzamy noc w piwnicy.
Ja w ogóle się boję tam chodzić w garażu.
Tak, byłeś tam tylko dwa razy. Dziś spędzimy tam całą noc. A jeśli...
Muszę jakieś strasznie ciepłe ubrania zabrać.
Tak, za chwilę będziemy się pakować, ale słuchajcie, jeśli chcecie więcej odcinków, jak spędzamy gdzieś noce, to w tym momencie zróbcie jedną rzecz. Wciśnij czerwony przycisk, zasubskrybuj kanał. Jeśli zasubskrybujesz kanał, będziemy dodawać regularną serię, jak spędzamy gdzieś noc i robimy 24 godziny. A jak będzie 15 tysięcy łapek w górę, to od razu kolejny odcinek, więc subskrypcja i łapka w górę. A teraz idziemy się pakować, chodźcie z nami.
Lecimy.
Wziąłem tylko kilka rzeczy, tak żeby na pewno nie zmarznąć. Przygotowałem też, zobaczcie, epickie koło fortuny. A na tym kole fortuny mamy takie rzeczy jak taśma challenge, mówisz podwójnie, żywe robaki na twarzy, to będzie straszne, mam nadzieję, że tego nie wylosuję. Ostrzał z nerfa, trudne pytania, depilacja. Gabryś już ma nawet włosy na rękach, więc jeśli on wylosuje, to on się będzie po prostu chyba płakał. To jest bolesne po prostu. I jest też chowany. Koniecznie musimy sobie wziąć coś takiego, żeby wyłożyć na podłodze, żeby zrobić taką barierę termiczną. Podłoga tam jest na pewno bardzo chłodna, więc weźmiemy dwie maty, kołdrę. Tu jest też kolejna mata.
W ogóle rodzinko, zobaczcie, przyszło już monitory, klawiatura. Jeszcze musimy poczekać na monitor, pianki, LEDy i wszystko. Jak się wykończy, to nagramy odcinek.
Tak, już niedługo odcinek ze studia Gabrysia i zaczynasz streamy, co nie? Jeśli chcecie streamy, to też łapki w górę, łapki w górę i będą leciały streamy i live'y. Ale idziemy teraz do piwnicy, w której jest naprawdę strasznie. Jak ją zobaczycie, to nie będziecie się dziwić, szczególnie jak się zgasi światło. Zabraliśmy trochę rzeczy, ja wziąłem tutaj do kartonu kołdra. Gabryś już wyruszył swoją samotną wędrówkę schodami, ja pojadę windą. Ciekawe, czy Gabryś już na nas czeka, ale prawdopodobnie jest już pierwszy. On zawsze schodami tak szybko zbiega. No jest. Idealnie. W ogóle jak będziemy w piwnicy, kolejnym challenge'em jest to, że tam nie ma w ogóle zasięgu, więc jakby coś się stało, to nawet nie mamy do kogo zadzwonić, no i w ogóle też nic nie będziemy robić na telefonie. Wchodzimy już do piwnicy. Gabryś jaki przerażony. Gabryś na dzisiejszy odcinek się boisz się trochę, nie? Nic ci nie będzie, jesteś ze mną, więc zawsze jesteś bezpieczny, ale jednak no może być strasznie dzisiaj. Jest creepy, ale Gabryś wyhaczył światło. Tutaj robimy sobie tak to nasz obóz, rozłożymy maty, kołdry, no i za chwilę zaczynamy hardkorowe challenge, więc będzie się dopiero działo. Fajnie, zobaczcie, tutaj mamy poduszki, kołdrę. Gabryś, jak się leży, wygodnie?
Bardzo wygodnie.
Nie jest tak twardo, tak?
Jeszcze.
Ale zaczynamy koło fortuny. Teraz już się zaczyna prawdziwy challenge. Uwaga.
Mamy... Co? Taśma challenge, o nie! Taśma challenge, czyli przez godzinę będę musiał być przyklejony do tych drzwiczek i będę po prostu musiał być nieruchomy. To chyba mi krew po prostu spłynie do nóg, ale no wiedziałem, to będzie hardkorowy odcinek dzisiaj, więc dużo rzeczy będzie się odwalać i dziać. Gabryś, dobra, możesz mnie przykleić.
Przyklejamy więc.
Godzinę to mam z głowy po prostu. Na zmianę cały czas kręcimy kołem fortuny, są naprawdę hardkorowe zadania.
Wiem.
On ma kinderka. Gabryś, miałeś nie brać tych kinderków, <laughs> jaki cwaniak, widziałeś o tym? Gabryś miał nie jeść teraz kinderków, ale na szczęście na kole jest coś takiego, że zero słodkiego i ten, kto to wylosuje, to nie może jeść nic na słodko. Może to jest twój ostatni kinderek w tygodniu, zobaczymy.
Kurde.
Ej, ale dziwnie się teraz tym oddycha.
Adi, spokojnie.
To jest jakaś masakra!
Jakiś problem? Dobra, już. Dobra.
Gabi, to chodź, my idziemy.
Ręce.
Ej, dokąd wyjdziecie?
A no właśnie nie powiedzieliśmy ci.
Ej, zostańcie tutaj!
Musimy iść.
Zostańcie tutaj! Wracajcie!
Nie no, Adi, przecież żartowaliśmy. Dobra.
Nie no dobra, ale teraz ty kręcisz kołem fortuny.
Odblokuj telefon.
Face ID musi być. No i do góry. Kręcisz kołem fortuny i zobaczymy, co wypadnie.
Dobra. Kręcimy, co wypadnie.
Kręcimy, co wypadnie.
Mów podwójnie.
Mówisz podwójnie! Nie. Ale jeśli nie będziesz mówił podwójnie, to będą wtedy jakieś kary za to, co nie?
Okej, dobra. Okej.
Cały czas mówisz podwójnie.
Powiedziałem podwójnie, powiedziałem podwójnie. Zgasło światło, zgasło światło. Weź to odblokuj, weź to odblokuj.
Dobra, ale już się odblokowało. Ustaw, weź ja nosem tylko wcisnę.
Weź zakręć kołem fortuny nosem. Weź zakręć kołem fortuny nosem.
Dobra, kręcę teraz kołem fortuny nosem.
Weź zakręć koło fortuny nosem.
Pokaż, że się kręci. Udało się. Kręci się, pokaż co jest.
I co jest? Adi, jesz to.
Nie. Najgorzej, jest to. To znaczy, że będę musiał zjeść teraz to, co mi dacie do jedzenia i spodziewam się, że to będzie, co musi być coś niedobrego, nie?
Jesz to, jesz to.
Później zgasimy światło.
Niedobrego.
Da się tutaj zapalić to światło, czy to automatycznie?
Da się zapalić światło, da się zapalić światło. Ej Adi, jakby co?
Jakby co?
To mamy takiego pysznego pancake'a z
Takiego pysznego
A, już na pewno wiem.
tym twoim ostrym sosem bon appetit.
bon appetit and chrzan.
Nie, najgorzej. Dobra, dawaj. Jemy to.
And chrzan. Dobra, damy chrzanu. Dobra, damy chrzanu.
Ale to wygląda ohydnie! Jejku, to jest najgorsze.
Wiem. Dobra, mamy
Nie, no piszcie w komentarzach, czy wy byście coś takiego zjedli. Autentycznie, to jest po prostu już... Odcinek się dopiero zaczyna.
bon appetit!
Musisz go
Bon
Choć wiem, że...
nakarmić.
appetit! A, nakarmić, a, nakarmić.
Jejku, to jest ostre. Jejku, ja się pożygam, nie mogę nawet na to patrzeć.
Poczekaj, poczekaj.
O, nie, nie.
Samolocik leci, samolocik leci.
Nigdy tak nie miałem. Zaczekaj, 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 zaczekaj.
Samolocik leci, samolocik leci.
O.
Pyszne, pyszne. Pewnie jest pyszne, pewnie jest pyszne.
Niedobre.
Dajmy mu popić.
To jest ostre. Ej!
Uhuhu.
Pomyślałem, że tam może być ocet i się bałem napić.
Spokojnie, mam jeszcze deser. Spokojnie, spokojnie, mam jeszcze deser.
Jejku, ale to jest ostre.
To na deser przygotuję ci chipsika z octem. To na deser przygotuję ci chipsika z octem.
Najgorzej. Nie, nie rób tego! Jejku! Koniecznie dajcie łapkę w górę dla mnie, bo naprawdę to jest hardcore ostatnio na tych odcinkach.
No masz, no masz, ej.
Ja pamiętam, zaczekaj, jak to śmierdzi. W Anglii, nie wiem czy wiecie, ale tam ludzie jedzą lejsy z octem. Nie najgorsze.
Jest dobry.
Serio. Te lejsy z octem są dobre.
Ta.
Ale hit, no. Dobra, ale kręcimy kołem fortuny. Zjadłem to, co miałem.
Daliśmy Adiemu trochę odpocząć. Daliśmy Adiemu trochę odpocząć, ale teraz czas na kolejne kręcenie kołem fortuny. Ale teraz czas na kręcenie kolejne koła fortuny.
Ja to już tutaj na stojąco zasypiam. Zasypiam tutaj już na stojąco, naprawdę.
Dobra, dobra. Po raz kolejny kręcimy, po raz kolejny kręcimy. I co? I co?
<laughs> Dobrze, cały czas mówisz podwójnie.
Wyjdzie, wyjdzie.
O, zatrzymaj się, zatrzymaj.
Zero słodkiego.
Jest! Zero słodkiego!
Kurde. Dobra. Podejmuję się challenge'u. Dobra. Podejmuję się challenge'u.
Przegrałeś, masz karę, bo nie powtórzyłeś zero słodkiego.
Zero słodkiego.
<laughs> Nie powtórzyłeś, więc to też ja ci później mogę myśleć jakąś karę.
No kurczę.
Cały czas musisz mówić podwójnie. Zero słodkiego.
Okej, okej.
Dobra, teraz ja kręcę. Daj mi na nos.
Kręcimy.
Kręcę nosem.
I co wyszło?
Kręcę nosem, tak jakbym coś nie chciał.
Wyszły trudne pytania.
Trudne pytania. Będą dwa pytania, na które są trudne odpowiedzi, no i będziemy musieli na nie odpowiedzieć.
Okej, okej. A ja...
Więc... O, coś się dotyka! Co to? Co to jest tutaj? Jejku! Żartowałem. <laughs> Zobaczcie jego reakcję. Gabry.
Jezu! Adi!
Wystraszyłeś się?
Naprawdę, naprawdę.
Ej, zobaczcie, ja wyglądam jak taki potwór z piwnicy teraz. Czas na trudne pytania.
Potworem, ty jesteś.
Zapalimy światło do tego. Przed trudnymi pytaniami zakręcimy kołem fortuny.
Zakręcimy, zakręcimy kołem, kołem fortuny, fortuny!
I to, co wypadnie, to będzie mnie czekać, bo teraz ja kręcę. Zobaczmy, co mamy.
I dobra.
Nie, może się zatrzyma na depilacji. Nie, najgorzej.
O nie, Adi, o nie, Adi, współczuję.
Dzisiaj mam odcinek, który jest odcinkiem bólu dla Ediego. Będę depilował sobie tutaj, zobaczycie też moje tatuaże, to wam pokażę moje dziarki.
O.
Pierwsze pytanie. Co wolałbyś zgubić w podróży? Telefon czy portfel?
Ojejku. Ja dużo podróżuję. Jak obserwujecie nasze Instagramy, Bracia Podłoga Oficjalnie, tam jest tyle zdjęć z podróży. W zeszłym roku byliśmy w kilkunastu różnych krajach, więc koniecznie dajcie follow i podziwiajcie fajne zdjęcia, którymi udostępniamy. To zawsze się zastanawiam... Znowu zgasło światło. Ej, coś tutaj jest grane. To zastanawiam się, czy lepiej portfel, czy telefon. Kurczę, jeśli zgubisz telefon, to nie masz się z kim skontaktować i jakby poprosić o pomoc, a jeśli zgubisz, ale nie masz wtedy w ogóle też pieniędzy. Ja bym ostatecznie wolał zgubić telefon. Jeśli gubisz telefon, to nie masz z kim się skontaktować, ale jeśli gubisz dokumenty, to ktoś może wziąć kredyt, pożyczki, musisz zablokować karty bankowe i jest z tym dużo pracy, więc ja bym wolał zgubić telefon, bo jeśli mam pieniądze, to mogę szybko kupić sobie telefon, kartę SIM, skontaktować się z kimś, poprosić o pomoc, no i w ogóle są środki do życia.
Pytanie do Gabrysia. Kogo wolałbyś usunąć z domu?
No.
Siostrę czy brata?
Ojejku, ale pytanie pod presją masz, bo jest spoko Nikola nagrywa, czyli nasza siostra, a ja siedzę tutaj, więc no.
Niki, nie obraź się. Niki, nie obraź się.
Proszę, proszę, ale wolałbym ciebie usunąć, ciebie usunąć.
To czemu wolałbyś jakby Nikolę usunąć?
Ty masz większe, jesteś starszy, no i masz większe doświadczenie, ponieważ ty jesteś starszy i masz większe doświadczenie w życiu i masz większe doświadczenie w życiu. Tego zapomniałem dodać, tego zapomniałem dodać.
No i kurczę, jeszcze rozkminiam, rozkminiam.
Ale to ciężkie pytanie, tak.
Dajcie dla mnie łapki w górę.
Dajcie łapkę w górę dla Nikoli.
Naprawdę, jest mi smutno.
Łapka w górę, łapka w górę.
Biedna spoko Nikola. I dodajcie komentarz biedna spoko Nikola, to spoko Nikola będzie zostawiać wam serduszka. Ale teraz kręcimy jeszcze raz kołem fortuny, bo wjeżdżają hardkorowe challenge.
Kręcimy, kręcimy.
Teraz czas na jedną z najgorszych rzeczy, bo na depilację, ale jeszcze co może być gorsze, to żywe robaki na twarzy, więc to już prawdziwy hardcore. Jeszcze chyba chowany został, tak?
Lecimy, lecimy, Adi.
Zobaczcie, ja tutaj mam walizkę, tatuaż. Walizka, którą zabieram na moje magiczne pokazy, to łapa lwa, tutaj róża z ulubionymi kartami.
Ej, jak to się robi?
Ale zobaczcie, przez to, że są włosy, to te tatuaże są niewyraźne.
Ej, a jedno takie, jedno takie.
Dobra, a to będzie bolało. Dobra, słuchajcie, nienawidzę depilacji. Kiedyś robiłem sobie raz, pamiętam, depilację. Jak musiałem sobie zrobić tatuaż, to musiałem mieć właśnie gołe ręce.
O ja cię.
Jejku, ja wiem, że to będzie boleć.
O ja cię.
No nie. Ale słuchajcie, będę miał tutaj dla was teraz challenge. Zanim włosy znikną z mojej ręki tutaj, to będzie jedno szybkie pociągnięcie, to wy musicie zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę.
Zasubskrybować kanał, zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę, i dać łapkę w górę.
Więc to jest challenge dla was. Dlatego mam nadzieję, że zdążysz.
Więc koniecznie, więc koniecznie.
To jest twój challenge. Dobra, lecimy i wasz challenge zaczyna się teraz. 3, 2, 1. O, jejku!
Trzymam cię, trzymam cię.
Ojej, mam nadzieję, że udało ci się zasubskrybować kanał. Najgorsze w tej depilacji jest to, zobacz, że sam musisz to zrobić i sam musisz sobie sprawić ból i to jest ciężkie.
Mogę zobaczyć?
I żeby wyrównać, oczywiście, ma być prawdziwy challenge, trzeba być twardzielem.
O ja.
Ale Gabryś, kręcimy jeszcze raz kołem fortuny teraz. Za chwilę leci kolejna depilacja, a teraz kręcimy kołem.
Kręcimy.
Chowany.
Chowanego, chowanego.
Ale masz farta.
O kurcze, o kurcze.
Dobra, czyli Gabryś będzie musiał się schować gdzieś w garażu, ale to może być strasznie, Gabryś, nocą. A ja będę musiał cię znaleźć. Teraz lecimy z kolejną depilacją. Dobra. Raz, dwa, trzy. O! I teraz ja walczę pomiędzy nerw, ostrzał albo żywe robaki, co jest najgorsze.
Bolek.
I potem bawimy się w chowanego, okej? W sensie ja muszę ciebie znaleźć.
Okej, okej.
To jest jedna rzecz, z której na tym odcinku najbardziej się bałem. Ostrzał z nerfa to mogę wziąć na gołą klatę, ale żywe robaki wytrzymać trzeba 30 sekund z żywymi robakami obrzydliwymi na twarzy.
Albo w głowę, albo w głowę.
Lecimy.
Co wypadnie, co wypadnie?
Oby ostrzał... Nie, chyba żart.
Żywe robaki, żywe robaki.
Ja po prostu nie wiem.
I
Zobaczcie, te robaki są ohydne. Więc ostatnia deska ratunku, Gabryś.
obym cię znalazł.
Bawimy się w chowanego, więc jeśli nie znajdziesz mnie w 2 minuty, to ja jestem zwolniony z tego challenge'u, ale jeśli mnie znajdziesz, no to wtedy autentycznie zatykam nos i wysypujecie mi to na twarz.
Obym cię znalazł, Adi. Okej, okej. Obym cię znalazł.
W takim razie ja już idę się chować. Gabryś, puszczaj czas.
Ja cię, jaki obleśny, ja cię.
Licz do minuty, ok? Mam minutę na schowanie się w garażu.
Okej, dobra.
Jedzie jakiś samochód, ale Gabryś chyba zaraz mi będzie już szukał.
Już, już. Szukam, szukam. Szukam pelikanów, szukam pelikanów. Szukam pelikanów, szukam pelikanów. Szukam pelikanów, szukam pelikanów. Gdzie są moje ukochane pelikany?
Jakie pelikany? No nie wiem gdzie.
No. Adi!
Nie! Nie! Ile czasu? Udało mu się 2 minuty, czy nie?
Udało. Dało radę. Minuta 40.
O nie, najgorzej, <laughs> najgorzej. Czyli co mnie teraz czeka?
Robaki, robaki. Na twojej twarzy, na twojej twarzy muszą wylądować.
Jejku, powiem wam tak, to jedzenie było okropne, bo śmierdziało ten sos, ale teraz te robaki to będzie hardcore, to będzie hardcore.
O, kolekcja puszek.
Robimy to przed samym snem, tak, to robaki, ale ja jeszcze mam znaleźć Gabrysia i to jest ciekawe, czy mi się uda w ogóle ciebie znaleźć w tym garażu.
No nie wiem, no nie wiem.
Więc zobaczymy, czy znajdziesz dobrą skrytkę, a potem czas na robale.
Ja idę się schować, ja idę się schować.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Okej, szukam Gabrysia, dobra. Hej, Gabryś! Bo to jest tyle spoko, że jest ograniczone skrytki, można się chować tylko za samochodami. Najgorzej jest na samym początku, jak pójdziesz szukać w złym kierunku. I teraz czuję właśnie, że szukam go w złym miejscu.
30 sekund.
Ile? 30 sekund tylko zostało?
30.
Ej, nie wiem gdzie.
10. 5.
Ej, nie mam, nie. Ja nie mogę, no i teraz najgorsze.
0.
Czas się skończył, ale serio nie mogę znaleźć Gabrysia. Garaż jest ogromny, więc po prostu najlepiej będzie, jak tutaj na niego poczekam i sam wróci. Najgorsze jest to, że tutaj nie ma zasięgu, więc też nie mam jak do niego zadzwonić, więc sobie na spokojnie na niego tutaj poczekam. No i potem już wjeżdżają robaki, a tego się boję najbardziej dzisiaj. Te robaki to tak śmierdzą, mnie czuć tam jeszcze, jejku, masakra. Znowu zgasło światło, więc minęło już jakieś 5 minut, bo średnio co tyle gaśnie tutaj światło. Nie wiem, dam Gabrysiowi jeszcze 5 minut, jeśli nie wróci, to idę go po prostu znowu szukać, bo trochę się już o niego martwię. Będziemy musieli Niki gdzie go szukać, wiesz o tym. Najgorsze jest to, że nie ma tutaj zasięgu. Tak to byśmy do niego normalnie sobie zadzwonili.
No.
Ej, to on! Co jest, Gabryś, czekaliśmy na ciebie! Ej, co ty, Gabryś, co się stało?
Boję się!
Spokojnie.
Ktoś mnie goni!
Nie ma nikogo.
Ej!
Nie wiem, ktoś mnie gonił!
Ej, co jest? Zostań tam, Gabryś, zostań tam!
Jezu, kto to był?
Poczekaj. Co się dzieje w ogóle?
Gabryś, to jest prank! <laughs> Żartuję! To jest nasz kolega, przecież chcieliśmy, żeby na ciebie wpadł. A się wystraszyłeś? Nie no, wyluzuj na spokojnie, zaraz zawołamy. To jest tak naprawdę nasz ziomek, bo się umówiliśmy dzisiaj, że też przyjdzie, więc chcemy jeszcze pograć w planszówki trochę. Ale teraz czas na robaki, potem pogramy w planszówki, pójdziemy spać, albo od razu pójdziemy spać.
Adi! O,
To będzie teraz prawdziwy hardcore, słuchajcie, ja sobie muszę zatkać nos, żeby te robaki obrzydliwe, zaczekaj, nie otwieraj.
o nie, o nie.
Żeby nie weszły mi do nosa, ani do uszu. Mnie też uszy bolą, jak myślę o tym, że wejdą do uszu.
Przyśnią ci się, Adi, przyśnią ci się, Adi.
Przysięm się robaki. To jest najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką robimy.
Oj, mam śliniaczek. Śliniaczek.
<laughs> Przynajmniej teraz nie czuję zapachu tych robaków. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał. Jak będzie 15 tysięcy łapek w górę, będzie więcej odcinków, jak spędzamy gdzieś nocki. <laughs> Lecimy z tym.
O Jezu!
Jeszcze trochę.
Łe.
Pomocy, pomocy, zabierzcie to ze mnie. Jejku, nie. Kończmy ten odcinek. Ja się boję robaków, nie wiedziałem o tym. Kończymy odcinek.
Zabieram sondę, zabieram sondę!
Zabierzcie. Ja chcę iść spać. Kończymy odcinek. Subujcie kanał, do zobaczenia w kolejnym odcinku. To jest masakra.
Dajcie łapkę w górę.